Dzisiaj będzie krótko. Odpowiemy sobie tylko na pytanie, dlaczego YouTube ponownie działa mi na nerwy. Zainteresowani? Oglądajcie dalej. Wiedziałem, po prostu wiedziałem, że jak zacznę coś robić, to zaczną być problemy. Otóż mamy dzisiaj wtorek, więc to jest mój drugi w tym tygodniu dzień nagraniowy. Właściwie będę miał jeszcze jeden, no ale to na mniejszą ilość. Dobra, nieważne. W każdym razie nagrałem sobie pierwszy odcinek Summer Packets, który zobaczy. Summer Packets. Pockets. Nie Packets. Pockets. Który zobaczycie sobie jutro. No oczywiście zmontowałem go, wrzuciłem go na YouTube'a i dostałem tak samo jak w przypadku Atri 9 copyright strike'ów. Czyli nie mogę wyświetlać reklam w tym filmie. I jest opcja, jak zwykle, że wyłączę całą muzykę. Ale pamiętam, co się działo w przypadku Atri, które bez muzyki było, no, w skrócie chujowe. Więc tym razem uznałem, że skoro twórcy są grzeczni i generalnie pozwalają wykorzystywać swoje materiały, ale nie pozwalają na nich zarabiać, to uznałem, że ten film po prostu nie będzie monetyzowany i tyle. Ta gra wydaje się zbyt fajna, żebym wykluczył z niej całą muzykę, która jest naprawdę zajebista. I co? I znowu będzie tak jak w przypadku Atri, będzie cisza i ja będę gadał i będzie to nudne jak flaki z olejem, więc to od razu wiecie, że jutro zobaczycie sobie właśnie Summer Pockets, czyli romans, i który również jest nagrany Deathmark NG, który chyba podoba mi się najbardziej jak na razie. Pomijając Your Story, która jest spokojna, ale z taką koncepcją, której nie widziałem wcześniej, przynajmniej w Visual Novel, że jakby jesteśmy w sumie Bogiem, losem, chuj wie kim jesteśmy, w każdym razie kierujemy działaniami głównej bohaterki i no, byłbym kiepskim bóstwem, bo ją <laughs> zabiłem już w pierwszym odcinku, ale to zobaczcie sobie, odcinek był w poniedziałek. Więc jutro sobie zobaczycie Summer Pockets. Nie jest monetyzowany, ale gra jest na tyle fajna, że pies jebał monetyzację, chcę po prostu wam to pokazać i może sobie zagracie, a są też inne materiały, które są monetyzowane już na moim kanale. Co nie znaczy, że w tamtych filmach nie będzie reklam. Oczywiście mogą być reklamy, tylko po prostu zysk z tych reklam będzie <laughs> szedł na konto twórców. No, niech już im będzie. Mogę to wyświetlać. W sumie jest to ich praca. Częściowo jest to też moja praca, bo ja to gram, komentuję, no ale no nieważne. Więc tym YouTube mi po prostu zaszedł, znowu mam nerwa na nich, bo teoretycznie powinno to iść jako wolne wykorzystanie, jakby no wykorzystuję to jako fair use, tak? Bo głównym tematem, główną jakby wartością z tych filmów jest mój komentarz. Chociaż <laughs> może komentarz jest kiepski, YouTube nie uznaje tego w ten sposób. I normalnie złożyłbym odwołanie. Normalnie złożyłbym odwołanie, tylko copyright claimów jest kurwa 10, czyli muszę złożyć 10 odwołań. I o ja cię pierdolę. Nie wiem, jak myślicie, powinienem złożyć odwołania do tego i czekać i zobaczyć, co sobie tam twórcy pomyślą na ten temat? 30 dni czekać? Czy jednak olać i w gruncie rzeczy nie walczyć o to? Dajcie mi znać w komentarzu. I oczywiście zapraszam do obejrzenia tego. No, tak samo jak do obejrzenia wszystkich innych materiałów. W tym tygodniu rozpoczęliśmy nasze poniedziałek, środa, piątek, więc mogliście sobie wczoraj zobaczyć Your Story. Jutro będzie, jak już mówiłem wielokrotnie, Summer Pockets i Deathmark NG, czyli zakładam, że jest to New Generation, będzie w piątek, a w sobotę będzie Tsukihime. I to tyle. Jak zwykle czekam na wasz komentarz. I to tyle ode mnie w ten YouTube'owy wtorek. Do następnego.